Nasz konkurs organizowany jest w tym roku już po raz drugi. Tradycyjnie podzielony jest na dwie kategorie. Pierwsza kategoria adresowana jest do uczniów klas 4-6, a druga kategoria adresowana jest do uczniów klas 7-8. W roku do udziału w konkursie zgłosiło nam się 24 uczestników. Dominuje bardzo różnorodny repertuar. Oczywiście warunkiem konkursu jest przygotowanie utworu polskiego poety i przedstawienie go przed komisją konkursową. Natomiast w tym roku dominują utwory Wisławy Szymborskiej. W regulaminie zapisaliśmy, że komisja konkursowa będzie brała pod uwagę dobór repertuaru, jego pamięciowe opanowanie i zaprezentowanie go przed komisją konkursową. Oczywiście dykcja, interpretacja tego tekstu i ogólny wyraz artystyczny. To są takie te główne wytyczne, które będzie brała pod uwagę komisja konkursowa. Jaki jest cel tego konkursu? Przede wszystkim chcemy stworzyć uczniom możliwość rozwijania swoich zainteresowań i zaprezentowania ich tutaj przed komisją, przed innymi uczestnikami, ale mamy też na celu interesowanie uczniów twórczością polskich poetów, językiem polskim i wypowiadaniem się takim poprawnym, właśnie pięknym, korzystaniem z tego języka polskiego.